Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Ochrona dzieci przed zagrożeniami dla życia jest jednym z najważniejszych zadań dla rodziców. Oczywiście nie można chronić dziecka przed wszystkimi problemami, ale w naszej mocy jest robienie wszystkiego, co możliwe dla jego bezpieczeństwa. Dlatego teraz lekarze zalecają, aby dorośli kroili winogrona przed podaniem ich. Powodem dla takiego stwierdzenia był post Angeli Henderson w sieci społecznościowej ze zdjęciem z rezonansu jej synka. Na zdjęciu wyraźnie widać mały okrągły przedmiot, który utknął w drogach oddechowych dziecka. Angela napisała, że ten przedmiot to tylko winogrono. Jej 5-letni syn zakrztusił się nim, ponieważ się spieszył, a ono wpadło nie tam, gdzie trzeba. Chłopiec został przewieziony do szpitala, gdzie w znieczuleniu ogólnym lekarze usunęli winogrono z dróg oddechowych. Henderson wzywa wszystkich rodziców, aby pokroili winogrona przed podaniem ich dziecku, w przeciwnym razie historia może się powtórzyć. Dzieci często źle żują jedzenie, ponieważ jedzą w pośpiechu. Tak właśnie było w przypadku jej synka, spieszył się z ukończeniem gry, co jest jego pasją. Post Angeli wywołał mieszane reakcje internautów. Wielu komentatorów było oburzonych nadmierną opieką matki. Jednak lekarze nalegają, ta prosta procedura może uratować życie dziecka. Powinieneś również posiekać inne podobne owoce, a także pomidory koktajlowe. Lekarze proszą rodziców, aby ich dzieci nie jadły w pośpiechu i starannie żuły jedzenie. Cóż, oczywiście powinieneś wiedzieć trochę o zasadach pierwszej pomocy, jeśli dziecko nagle się zakrztusi.